Wyobraź sobie to. Kończy się twoje życie. Kopiesz w kalendarz, ale wtedy coś się dzieje. Budzisz się ponownie i nie jesteś w piekle, niebie ani żadnej innej formie życia pośmiertnego. Jesteś w swojej sypialni w roku dwa tysiące trzysta dwudziestym piątym. Właśnie ukończyłeś wciągającą grę w wirtualnym świecie, która symuluje świat dwudziestego pierwszego wieku. I zanim przeskrolujesz dalej, myśląc, że to niemożliwe, to co jeśli powiem ci, że tak nie jest? Pomyśl o poziomie postępu, który osiągnęliśmy na przestrzeni ostatnich stu lat i o tym, co jeszcze możemy osiągnąć przez kolejne sto. Wszystko, czego doświadczasz, jest wynikiem aktywności elektrycznej w twoim mózgu. Teoretycznie byłoby całkowicie możliwe manipulowanie tą aktywnością, aby doświadczyć czegoś zupełnie innego. I nie byłbyś w stanie odróżnić tego od swojej prawdziwej rzeczywistości. Pomyśl o tym w ten sposób. Istnieje jeden prawdziwy fizyczny świat i nieskończenie wiele potencjalnych wirtualnych rzeczywistości. Matematycznie rzecz biorąc, szanse, że znajdujesz się w tym jednym prawdziwym świecie, są niemal zerowe. Takie symulacje podobne do naszego życia byłaby w stanie stworzyć cywilizacja typu drugiego, której pełne możliwości zobaczysz w filmie tutaj.